Cześć, jest dzisiaj z nami czytnik e-booków PocketBook Era Color. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Żeby tradycji stało się zadość, Instagram na początek Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z czytników nie, ale jest też strona internetowa którysmartfon.pl, gdzie są testy nie tylko telefonów, ale tak samo tego czytnika. Test już tam wisi, zresztą tak jak testy różnych innych urządzeń, więc jak ktoś nie chce oglądać, chce sobie na spokojnie poczytać, pooglądać zdjęcia, przeanalizować wszystko, to zapraszam na moją stronę. Nasz dzisiejszy bohater kosztuje 1060 zł, tak mniej więcej w zależności od sklepu. Jest też druga wersja czarno-biała, która kosztuje jakieś 200, w okolicach 200 zł mniej, czyli tutaj dopłacamy za to, że mamy 7-calowy e-ink Kaleido 3, czyli jak się orientowałem, najnowszy i najbardziej zaawansowany rodzaj wyświetlacza kolorowego. Generalnie bardzo się cieszę, że mogę zrobić film o tym czytniku, dlatego że, <laughs> powiem Wam szczerze, od jakiegoś czasu mam za dużo tego wszystkiego, za dużo filmów, za dużo YouTube'a i z przyjemnością biorę sobie książkę i z książką się wyciszam. Mam smartfony z ekranem e-ink, w zasadzie jeden w tym momencie smartfon z ekranem e-ink i z niego sobie lubię skorzystać. Czytnik miałem jakiś stary, ale on się zużył i już ledwo chodzi, dlatego w momencie, kiedy dostałem od producenta propozycję testu takiego urządzenia, z wielką przyjemnością skorzystałem, bo naprawdę książka to jest to. Zanim opowiem o funkcjach tego urządzenia, opowiem o wyświetlaczu, bo tutaj jest o czym opowiadać, to pokażę Wam pudełko i pokażę Wam drugie pudełko. To pierwsze podstawowe z czytnikiem jest takie, że pewnie nie będzie chciało wyjść złośliwie. O, udało się wysunąć pudełko. W pudełku jest czytnik, to wiadomo. Są wszystkie instrukcje, gwarancje i tak dalej, więc tutaj nie ma żadnego problemu i każdy się dowie, chociażby nie tylko z mojego filmu, ale z tych dokumentów, jak należy się tym posługiwać. Jest kabel USB-A, USB-C i to jest jedna rzecz, ale ja też dostałem do testów razem z tym czytnikiem etui.
Etui, za które musimy, szelkawe, za które musimy dopłacić koło stówki, ale przyznam się szczerze, że jak miałbym korzystać z tego urządzenia, to zdecydowanie dopłaciłbym do tego etui, dlatego że z tym etui ten czytnik bardzo wygodnie się używa, ale przede wszystkim chodzi o to, że jak go sobie tak zamkniecie, to wrzucacie go do plecaka, do torby, gdziekolwiek i nie martwicie się o to, że coś się stanie z wyświetlaczem, że ten tył gdzieś się zniszczy. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że jak sobie czytacie, tak, albo w drugiej ręce za chwileczkę też o tym opowiem, to ten tył tutaj jest taki miękki, dobrze trzyma się w dłoni po prostu. I też jest to przyjemne uczucie, chociaż tył oczywiście też jest dostosowany tak, żeby to wszystko trzymać w ręce. O, to tyle by było tytułem wstępu, a teraz opowiadam o tym, jak tego czytnika mi się używa, jakie są jego funkcje, no i przede wszystkim trzeba powiedzieć o wyświetlaczu, który nie jest czarno-biały, tylko kolorowy. Zacznijmy sobie od budowy, bo budowa w czytniku też jest rzeczą ważną. Po pierwsze, tak jak tutaj widzicie, czytnik spełnia normę IPX8, co oznacza, że spokojnie możecie z nim iść nad basen albo położyć się nawet w materacu na wakacjach i czytać książkę, a jak wam wpadnie do słodkiej wody, to nic się nie stanie. Pół godziny spokojnie może nawet poleżeć w tej wodzie, wyciągniecie go i dalej będziecie czytać. To jest rzecz ważna na wakacjach, jak znalazł, przy czym pamiętajcie, woda słodka, z morzem bym uważał. Druga rzecz charakterystyczna, tutaj zobaczcie, z prawej strony albo spokojnie, osoby leworęczne nie mają się co martwić, no ale z prawej strony mamy miejsce do trzymania tego czytnika w dłoni. Bardzo wygodne rozwiązanie. Te czytniki, z którymi miałem do tej pory do czynienia, miały zazwyczaj tutaj dół taki szerszy, a tutaj nie wiedziałem, ale jest ok. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy cztery przyciski, przyciski funkcyjne, ale też najważniejsze są te dwa do przewijania stron. W związku z czym czytacie, zobaczcie, pod kciukiem mam następną stronę, naciskam, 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 naciskam i już. Jakby ktoś chciał trzymać to wszystko w drugiej dłoni, no to już pokażę, tylko sobie włączymy ten czytnik. No i jesteśmy osobami leworęcznymi, tak? Czyli wygodniej nam się posługiwać lewą ręką, w związku z czym co robimy? Przewracamy czytnik w drugą stronę I już. Trzymamy w ten sposób. Tak samo <laughs> mamy dwa przyciski pod kciukiem, pod palcem. No więc mamy po prostu tutaj żyroskop, prosta sprawa, ale bardzo fajna. Idąc dalej do budowy, tutaj zobaczcie, mamy głośnik. I tak, to jest fajna rzecz, dlatego że nie dość, że tutaj możemy czytać książki, to możemy też słuchać audiobooków. Tutaj jest specjalna ikonka, zaraz o wszystkim powiem, ale też można sobie te książki słuchać. Zobaczcie. Mamy tutaj ikonkę na głos. Jest dostępny jeden głos polski, Polish Aneta.
Wiadomość poszła,
No i jedziemy.
a policjanci wpili wzrok w fotografię przedstawiającą zamachowców. Mamy więc sześciu terrorystów. Ci czterej na pokładzie w tej chwili nie powinni nas interesować, bo nic nie możemy z nimi zrobić. Agnieszka skinęła głową.
No i jeżeli na przykład ktoś ma problem ze wzrokiem, a przecież mnóstwo osób takich jest, no to spokojnie każdą książkę głosem damskim sobie wysłuchacie. Nie musi być ona audiobookiem, ale oczywiście też możecie sobie tutaj wgrać audiobooka i posłuchać książki w wydaniu audiobook. Wchodzimy tutaj w tą ikonkę, no i po prostu sobie puszczamy książkę.
And that one particularly, were abhorrent to his cold, precise, but admirably balanced mind. He was, I take it, the most
Więc to jest druga rzecz. A jeszcze, jakby tego było mało, to tutaj też w aplikacjach mamy odtwarzacz audio i możemy sobie tutaj wgrać pliki, muzykę, cokolwiek i też oczywiście to można słuchać. Jeżeli ktoś nie chce korzystać z głośnika zewnętrznego, wcale się nie dziwię, no bo on jest jaki jest i tak fajnie, że jest, to oczywiście tutaj w ustawieniach jest Bluetooth. W związku z czym podłączacie sobie tutaj słuchawki i słuchacie książki przez Bluetooth. Dobrze, wracamy do budowy. Głośniki tutaj. Tutaj są te cztery przyciski. One są funkcjonalne w sensie, że można im przypisać różne czynności, ale natywnie tu jest przycisk Home pokazujący stronę główną, tu jest przewijanie książek i tutaj jest włączanie i wyłączanie. Tutaj mamy USB-C i diodę, która nam na przykład sygnalizuje, że czytnik jest włączony albo że się ładuje. No i to by było w zasadzie na tyle. Natomiast tutaj z tyłu, o, zobaczcie, Tak to wygląda. To jest takie tworzywo i ono też jest ok, dlatego że, no tak jak już mówiłem, ten czytnik trzyma się w dłoni, on się nie ślizga, chociaż etui ja bym absolutnie zainwestował. Czytnik jest lekki, on waży 235 gramów, więc w sumie nawet dłuższe czytanie moim zdaniem tutaj ręki Wam nie powinno zmęczyć. Przejedźmy się teraz szybko po funkcjach, po tym jak się obsługuje ten czytnik, tak? Tutaj na górze jest pierwsza strona, jak widzicie, ostatnio czytana książka jest największa, no i tutaj w zależności od tego, ile macie tych książek, one Wam się pojawiają, okładki są kolorowe. O, no i to jest ostatnio czytana książka. Tutaj na dole macie znowu bibliotekę książek, w ten sposób książek, czasopism, co tam chcecie. Są audiobooki i rzecz bardzo ważna, jest bezpośredni dostęp do serwisów Legimi, Empik Go. Oczywiście trzeba się zalogować, ale jeżeli ktoś już ma abonament, korzysta z tych serwisów, no to też wtedy bezpośrednio może sobie czytać książki, które tam zakupił, wypożyczył, whatever. One wszystkie, jak są zakupione, pojawiają nam się tak samo tutaj w bibliotece. I tutaj na dole są aplikacje. Jakie aplikacje są tutaj na tym urządzeniu? No więc tak, aktualności RSS, jest galeria, jest kalkulator, notatki, odtwarzacz auto, jest przeglądarka. I przeglądarka też jest bardzo wygodna, dlatego że znowu logujecie się na swoim koncie Google'a. Już włączamy Wi-Fi, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I też z tego poziomu możecie sobie pobierać książki. Oczywiście możecie też przeglądać internet z tego poziomu, przy czym no, korzystanie tutaj z internetu nie jest najszybsze, ale jak trzeba, jak się uprzecie, proszę bardzo, jest tak samo taka możliwość. Ramka ze zdjęciem to zaraz powiem wszystko, ustawienia, kalendarz, tutaj usługi, mamy Dropbox i Send to PocketBook. I znowu, jak macie coś, to możecie sobie bezpośrednio przesłać na swoje konto. I tutaj na dole kolorowanka, pasjans, sudoku i szachy. Tu też jest coś do rysowania, czyli znowu kolejna fajna rzecz, jak Wam się skończy książka i nie macie następnej, a nie wiem, siedzicie, czekacie na coś, możecie sobie uciąć partyjkę szachów. Fajne dodatki, w porządku dodatki, podoba mi się, że one tutaj są. No i teraz co? Najważniejsza rzecz, czyli książki i wyświetlacz. Wyświetlacz jest kolorowy i o nim trzeba chwilkę opowiedzieć. Wyświetlacz ma przekątną 7 cali, to jest e-Ink Kaleido 3.
I on ma swoje podświetlenie. Zalety kolorowy, czyli na przykład możemy sobie czytać komiksy, magazyny w kolorze. Jak to wygląda? Wygląda to w miarę ok. To, co jest ważne, to to, że ten wyświetlacz ma swoje podświetlenie. Jak sobie, zresztą już wrócimy tutaj do ustawień, to zobaczcie, tutaj wejdziemy. Jest jasność i Smart Light. Jasność można ustawić automatycznie, bo generalnie można też to podświetlenie wyłączyć i korzystać bez podświetlenia, ale czytniki kolorowe, znaczy ekrany kolorowe mają to do siebie, że są troszeczkę ciemniejsze od ekranów czarno-białych w czytnikach, w związku z czym dla niektórych osób w pewnych sytuacjach może być ciemno, dlatego ja po kilku próbach używam tego czytnika tutaj w automacie, gdzie on sam dostosowuje sobie tą jasność i ona jest ok. Jak sobie wyłączymy i spróbujemy to zrobić ręcznie, no to zobaczcie, tak jest ciemno. I tutaj sobie regulujemy tą jasnością. O, tak jest jaśniej. Ale też jest Smart Light, czyli dostosowanie barwy tego światła. Ciepła, wręcz żółta. No i tutaj chłodna, troszkę niebieska. Dlatego, tak jak mówię, dla mnie auto w jednym i w drugim przypadku i zdaje to egzamin. Przechodząc już do takich rzeczy konkretnych, czyli na przykład jak się posługiwać tym czytnikiem, na przykład skalowanie strony, tak? To jest bardzo fajna rzecz pomysłowa, która mi się tutaj podoba, dlatego że chcemy mieć większą czcionkę, to po prostu sobie powiększamy obraz. Chwileczkę czekamy, on się nam sam przeskaluje, o, i dostosuje do strony. I już mamy większe literki. W drugą stronę działa to tak samo. Podczas czytania, jak chcemy wejść w ustawieniach, po prostu naciskamy gdziekolwiek na wyświetlacz. No i tutaj mamy ustawienia Strony, podział słów, to jak wygląda. Dalej jadąc jest obrót, notatka, ponieważ możemy sobie robić notatki, jest słownik, no i to czytanie na głos, o którym już Wam mówiłem. No, więc tak wygląda ten wyświetlacz, który naprawdę mi się podoba i korzysta mi się z tego <laughs> czytnika naprawdę bardzo przyjemnie. Teraz tak, z rzeczy dodatkowych, obsługiwane pliki, no to tekstowe <laughs> chyba wszystkie, audio tak samo bardzo dużo. Wszystko znajdziecie w mojej recenzji, bo nie chcę mi się teraz tego wymieniać. To jest jedna rzecz. Możecie tak samo ten czytnik zamienić w ramkę na zdjęcia i wgrać sobie swoje zdjęcie, albo tutaj też są i położyć gdzieś i one się Wam będą zmieniać, albo będzie się Wam jedno wyświetlało. No to taka ciekawostka. O kolorowankach i grach już mówiłem, o odtwarzaniu muzyki i odtwarzaniu audiobooków też już mówiłem, o podłączeniu tego do słuchawek Bluetooth też już mówiłem, nie mówiłem jeszcze o baterii. Bateria ma 2500 mAh. Ona jest większa niż w tej czarno-białej wersji. Na ile ona starcza? Mi się tego czytnika na razie nie udało rozładować, a bawię się nim, czytam książki już prawie półtora tygodnia i rzeczywiście codziennie staram się z niego korzystać. Oczywiście jak będziecie <laughs> intensywnie korzystać, no to szybciej się Wam to rozładuje, ale moim zdaniem tygodniowy wyjazd na wakacje spokojnie, nie musicie brać ładowarki, przy czym oczywiście będziecie mieli ze sobą telefon. Telefon ma wejście USB-C i tutaj też jest wejście USB-C, także nawet jak się ten czytnik Wam rozładuje w którymś momencie, to spokojnie go podładujecie. Natomiast o ogniwo tutaj absolutnie nie trzeba się martwić. Czyli, co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Bardzo fajny czytnik, naprawdę się z nim polubiłem, bardzo podoba mi się ta koncepcja tej prawej strony szerszej, tych wszystkich rzeczy tutaj pod kciukiem, a nie dotykowych. Oczywiście dotykowo też wszystko działa, ale pod kciukiem tutaj te przyciski są wygodniejsze. Najzwyczajniej w świecie są wygodniejsze. Podoba mi się multimedialność tego czytnika, w sensie dostęp do internetu, w sensie możliwość wejścia do sieci, możliwość prostego ściągania książek na ten audiobook, korzystania z tego Legimi, Mping Go, odtwarzania też czytania jak gdyby książek przez czytnik. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. W sumie bardzo fajne urządzenie. Jeżeli ktoś lubi czytać magazyny, komiksy, no to wiadomo, że kolor i wtedy w kolorze to wszystko bardzo fajnie tutaj wygląda i bardzo, bardzo przyjemnie się z tego czytnika korzysta. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego, tym razem telefonu. Na razie, hej, cześć.